Cześć, witam was serdecznie, jestem Marcin Gierki, dzisiaj gramy se w Counter Strike'a e, dwójkę, także mój pierwszy raz, pierwszy odcinek, mam nadzieję, że wam się spodoba, oczywiście dajcie suba, łapkę przed e, obejrzeniem, e, wbijcie Instagramie skin dwanaście, co zaczynamy tutaj e, gierkę, także widzowie, czekajcie, bo coś się Coś się ten zepsuło, teraz wszystko jest gitara się ma, e, także widzowie, e, no, lecimy z pierwszą gierką, zrobimy sobie tak dwie gierki, e, właśnie sobie zagramy, także zobaczymy, jak mi pójdzie, także e, mapy, mapa jest fajna, powiem wam, grałem już na tą mapę e, kiedyś tam, ale w C S G O, no. Nie w C S dwa. Pierwszy raz gram w C S A dwa, Counter Strike'a dwa, także mamy y, M ten, dość fajną broń, widzowie. Także dobra, tutaj musimy. O, tam jest hop, dobra. Dobra, leży, leży jeden, dobra. O kurwa, to jest drugi, niestety nas drugi rozpierdolił. E, widzowie, także tutaj mamy snajperkę. E, widzowie, snajpereczkę. Tutaj musimy ustrzelić kogoś, czekać, tutaj nikogo nie ma. E, o kurwa. Ja, ja tu nas straszy niestety. O, dobra. I, i dobra. Y, mamy znowu snajperkę. Kurwa, mas nasz ze snajperki rozjebał. Rozumiecie, on też miał snajpereczkę. E, także... O kurwa, tam jest hop. Dobra. Jeszcze nie umarł. Kurwa, nie trafiłem. Ja pierdzielę. No miał akacza, widzę, akacza miał. Rozumiecie? O ty kurwa jebana, ja pierdolę, widzowie. Nie, też mamy fajną broń jakby. Kurwa, nie, no mnie ci ciągle zabijają, widzowie. No się respi koło nich i dlatego, także tutaj jest ktoś, a. Czekajcie, nie, nie będę strzelał tak na pałę. O wy... O wy tam jest. Nie ma już go, tak szczerze, broń jest ciulowa, tak szczerze. I jakby... Yy, szczerze, no... Powiem wam... Mm, nie jest... Yy, no nie jestem za dobry w C S A. Jak można zauważyć, ale no po prostu ten tryb jest jakiś dziwny. Szczerze. A mamy shotguna, shotgunem zrobię.
No mówię, że tutaj będzie średnio. No mamy, ta jest dobra, broń, tak szczerze. Ta jest w miarę dobra. Także. Tam nikogo nie ma. O Jezu, z tyłu był, kurwa mać. Widzowie, zostało sześć minut, ale my jesteśmy na samym końcu niestety tabeli. Eee, o tutaj Dino. O ty, synie, ale mnie zaskoczył, widzowie. Ja cię dupię. Nie, no mamy tą broń znowu. O, no nie, no ze snajperki mnie wziął hop. Tam był, tam był jej hop. No nie, no kurwa, z dwóch stron. Mnie nadupcali. Ajajajaj, wziął mnie jednak. Zdjął, no nie, nie zdążyłem mu go zdjąć. Tutaj na A. Tutaj gdzieś powinien być. O, tutaj jest hop. Jeden. Musimy się teraz skupić, żeby nas nie rozdupcyli. Yy, o. Dobra, znaczy ja go nie zabiłem. Tam będzie jakiś hop. Czekajcie, tutaj jest. O ty ku- Ajaj. No miał te akacza, to tak. Ustaw mnie. No nie, no mnie też zabił, no. Widzowie, coś się ze mną nie jest gigantnie. Nie zrobię za bardzo nic. O ty. Kurwa, widzowie, ten tryb jest... Wam szczerze. No nie! <laughs> Jezus, nożem mnie zabił. Jezus, widzowie. On mi zdjął ze snajperki. No był tam na dachu. Ajaj. No nie no, od razu. Dobra, leżysz. Leży jeden, ale tutaj drugi gdzieś. Strzały słyszę. Widzę, tutaj gdzieś będzie drugi. Kurwa, dwadzieścia dziewięć H, no siedemdziesiąt osiem H. A mać, dobra, przeładujemy sobie na spokojnie. Kurwa, z góry mnie wziął, ale... Nie no, też mam snajperkę, z tym w szczerze jest średnio.
Czekajcie, z tyłu jest, z tyłu, syn. Widzowie, z tyłu był chyba. Aj. Na blisko mnie rozdupcył. Tam jest, no. Jezu, jak mnie na hita wziął, halo. No to jest. No, a teraz mamy do, fajną broń, fajną. Musimy uważać, uważać, musi. No kurwa. Ty ciul z ten. Gdzieś tutaj musi być. Ale, ale dostałby. O Jezus Maria, dobra. Kurwa mać, musimy przeładować. Tam jest, nie ma go, dobra. Odpuścił sobie chyba, mam takie... Aj. Kurwa mać. Ale kurwa ma... Ten, rozdupcył mnie. No nie, no kurwa mać, co jest? Ja ci dupiałem shotguna, widzowie, także... Może lipa, no. Szczególnie kurwa, na jakąś snajperkę. O ty! Nie, mnie nie zro... Dobra, szybko przeładuj. Zostaw mnie. No nie, no z noża. Miał... Znaczy nie, z jakiegoś... What the fuck. Widzowie, sam siebie zabiłem. Ja cię dupię. O, tutaj mamy jednego. A ma trzech było w jednym miejscu, to ja się nie dziwię, że... Kurwa, nic nie zrobiłem. To jest dziwny, widzowie, tryb. Czekajcie, tam będzie ktoś. Muszę uważać. Ajajaj, nie zdążyłem się obrócić. Została minuta do końca. Widzowie, my idziemy. Jesteśmy ostatni, mamy najmniej punktów, ale a ci to nie wiem. Pewnie już długo grał w C S a, a ja dopiero zaczynam. I no zbytnio tak nie ogarniam. Szczególnie kurwa snajperki. No kurwa mać. No nie dajcie mi jakąś inną broń. O, P dziewięćdziesiąt, to to może być. Komuś trzeba uważać. Aha. No to nieźle, Jezu Maria, bym znowu wyp... Dobra, tutaj jest jakiś o. Co ja robię, nie wiem. No kurwa ma. O ja ci lubię. Dobra. O, no! Aha, znowu, że mnie zadupcył. No nie wiem, ten tryb jakiś pojebany jest, szczerze.
Dobra, nie wiem, czy ja go zabiłem. Ajajajaj. Już został ten siedem sekund do końca. Nie no. Yy, dobra, może kogoś... Dobra, widzę pod koniec zabiłem kogoś, ale nie jestem ten. Przedostatni. Pierwszy miał kurwa ponad siedemset punktów. Ja cię dupię, widzowie. No niestety, no. Muszę jeszcze się, widzowie, podszkolić w C S A. Yy, bo tak średnio umiem yy, w to grać. Szczerze. Yy, I widzowie, no. Ten. Yy, zagramy sobie jeszcze jedną rundę, widzowie. Ostatnią rundę sobie zagramy. Gdzie bo one dość długie są, one mają po siedem minut. Yy, te rundy. Także jeszcze jedną sobie zagramy. Yy, teraz widzowie jest inna mapa, także yy, rozgrzewka to jest, widzowie. Jezu, już mają pierwsze punkty, widzowie, a ja nie mam. Dobra, yy, czekajcie. Widzowie, dziesięć minut ta runda trwa. Ja, no, widzowie, te rundy sobie długie są, ale... Ale ła, może się uda chociaż czwarty być. No nie, no z pistoletu jakiegoś mnie zadupcył. Snajperka tutaj najgorzej, najgorsza jest, tak szczerze. Na tym trybie. E, dobra, idziemy na B. O, tutaj jest. Kurwa. Ale mi wziął zaskoczenia, widzowie, no to jest tragedia z moim graniem. Dobra. Dobra, chodź tutaj. On też ma shotguna. Kurwa mać. Ajajaj. Nie miał jakiś a pistolet. No nie no, z dwóch stron mnie nadupcali, no. Widzowie. Musimy... Idziemy na A, idziemy na A, widzowie. Idziemy tam, gdzie strzały. Eee, dobra. To jest jakiś. A, uciekł mi. No. O nie! <laughs> Jezu, był tu mnie. Szedł na mózg. To jest jakiś... No ty kurwa. Nie no, widzowie, tragedia. Mówię ci, no tragedia jest. A muszę się podszkolić bez kitu w C S-ie. Bo tak to nie może być, widzowie, że taka lama jestem w ogóle. Dobra. No nie no, jak on miał jakiś... Ten... I ten, co miał? Jakiś karabin, widzowie. Dobra, leżysz, nie żyjesz.
Tutaj jest ktoś? A, jest tu mnie był skurwysyn. Chyba to był ten, co go zabiłem, ale... Szczerze nie, nie pamiętam. Czekajcie, tutaj musi być ktoś. Nie wierzę, że tutaj go nie ma. O ty! Ja! No nie no. O, jest tam ktoś, widzowie, jest. No wy ku... Wy. No jeden, widzowie, to jest ten tryb jest jakiś taki, powiem wam szczerze, dziwny, tak szczerze. Bo tutaj każdy każdego jest. I to jest właśnie w tym trybie dziwne. Ale też fajny, widzę, podoba mi się ten tryb, mimo że yy, jest dość trudny, to... O, ty tutaj jesteś? Aha, on miał snajperkę. Nie no, ja nienawidzę tego shotguna. Ty. Ja. Nie, znowu będę widział ostatni. No takie życie, co to. Kurwa. Nie. Już, już chciałem kurwa go gonić, a nie udało się. Dobrze, musimy się jakoś taką... Mm, jakoś taką... Mm, no po prostu musimy zabić kogoś. Ja nie chcę być ostatni. Jakaś ja widziałem, że coś kurwa z tyłu mnie, że jedziesz. Tam jest ktoś. Kurwa mi zaraz coś wszystko. O wy... O ty. Ajajaj. Ja ci dupia. Co? Co? Nie wiem, ktoś widzowie mówi. Kurwa. Ja pierdolę, widzowie. Co to się snęło? Idziemy na B, idziemy raszować B. Pierdolę, idę na B, nie idę na A, bo tam za, za dużo dymy są, rozumiecie? Na, na B... O, tutaj ktoś dydnął już. E, dobra. Lecimy. Dobra, tu tam jest ktoś, tu tam jest. O Jezus Maria, dobra, przeładuj. Kurwa mać. Ja pierdolę. Widzowie. Eee, dobra, lecimy dalej. Nie ma co się przejmować. Dobra, czy nikt... O, był, był kto... O Jezus.
I to zostało pięć minut, ja chyba jestem ostatni. No, z dwóch stron mnie na, nadupcają. Nie, że ten snajperki to jeszcze z tyłu był. Aha, na, na respawnie ciul zabił, nie fair. Szczerze, nie fair. Mm. Czekajcie, tam są. O ty! Ja widziałem. A przeładuj, przeładuj. Kurwa. Ja pierdzielę, ty ser. Ten tryb jest naprawdę wciul dziwny. Dobra, idziemy za nim. Aha. Ja nie wiem, jak chłop się zorientował, że idę. O ty. Dobra, dobra, chłop nie żyje. E, jeden chociaż e, dydnął. Zabiłem <laughs> chociaż teraz jednego, żeby nie być taką lamą. E, teraz trzeba drugiego jakoś zabić. I będzie... Dobrze. Dobra, szybko, szybko, szybko. Aha, ale nie, no widzę, to jest ten. To jest jakiś nie fair. Nie no, fair jest, no jestem lama po prostu w C S, muszę się podszkolić, widzowie. Muszę częściej grać. Tutaj jest jakiś hop. Na raz, na spawnie go zabijemy. Dobra. Aha, dobra, hop już didnął. O ty, ile was tutaj kurwa jest? Ja pierdolę, trzech było. Kurwa. Z nożem mnie hop zabił, zaciukał mnie z noża. I to zostały trzy minuty, nie no już znowu do ostatnio, no, tragedia. Dobra, tutaj o, <laughs> o, na hita był. Miał, miał tak. Czekajcie, z tyłu ktoś się ze mnie. Czekajcie, tutaj ktoś może być. Tam są. No kurde no. Ja widziałem, że z tyłu mnie idzie, ale... Shotgunów nie lubisz. Shotguna? No nie no, chłop się skampił. Ewidentnie ja go nie widziałem, tak szczerze. Nie widziałem go, że, jak, że się schował za tamtym e, czymś. Idziemy na A, widzę, idziemy na A. Uwadnął ktoś przede mną. Ja nie, nie mogę. Nie muszę serio się podszkolić, bo widzowie, ja jestem kurwa przedostatni. O, już ostatni. Jest szybko. Nie, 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 nie. Ajajaj, no miał tą samą broń jak ja. Teraz mam tą broń.
Ktoś, ktoś go zabił. Nie wiem, kto tam jest. Dobra. O Jezus, no, szybko ukrywać. Przeładuj se. Przeładuj. Nie ma go. Nie ma, dobra, idziemy. Idziemy tędy na A. Tą stroną, bo tu nie szłem y, tą stroną. Mm, dobra. O nie! Aj! Miał shotguna. No, z bliska shotgun jest y, wciul dobry. Ja mam shotgun teraz. Widzowie. Także z bliska jak zawalę, to to pół H P zdejmę. O nie, o nie. <sighs> Widzowie, nie wiem. Nie wiem, co się dzieje. No, co jest? Ale szmata. Dopiero się zespałniłem. Nie no, ludzie, no... Ewidentnie, no... Mają takie kryjówki, że co? No, co jest? Tam jest się chłop zespałnił. Ach, no nie no, wszyscy mnie zabijają tutaj. Ostatnia będę, widzowie, chyba. No chyba tak, nie mogę przeskoczyć teraz. O, to nieźle. Tutaj chłop się zespawnił. Wcześniej. Mama kacza, widzowie. Kurde, nawet akacz nie pomógł mi, widzowie, żeby rozdupcyć ich. A gdzie coś ze mną jest, widzowie, tak. Dobra, tutaj ktoś musi być. No nie, no bo z tamtej strony już mnie nadupcą. Widzę, zostało siedem sekund. No może nie będę przedostatni. Bo będę ten. Ale no i tak, no. Nie byłem nawet w pierwszej czwórce. Tak szczerze, także no. Lipa fest. Dobra, wychodzi, widzowie, wychodzimy z tego. Eee, wyjść do menu głównego. Także widzowie, będziemy kończyć. Mam nadzieję, że taki odcineczek pierwszy C S A dwa wam się podobał. Napiszcie, <laughs> jak oceniacie mój skill w tą grę. No wiem, że jest słaby. Muszę potrenować. Także dajcie, słuchajcie lajka, bicie Instagram jest dwanaście. I co? Żegnamy się, trzymajcie się, elo.